No i tak mamy szczęście, bo Ameryka jest, Stany Zjednoczone są od nas 10 razy większe, mają 330 milionów ludzi.
Żeby nie wyszło, że Monika nie głosować To jest Czekamy. A w ogóle i tak, pani 5 minut.
Na ten moment zmarło już 220 tysięcy, a u nas niecałe 3. Więc po prostu u nas powinno, jakby taka była statystyka jak w Stanach, to by powinno zmarłych być 22 tysiące, żeby te 10 razy mniej, nie? I zachorowań jednak ponad 4 miliony.
Jest już, pani Monika?
Spokojnie.
Normalnie kontynuujemy, ale bo głosowania nie było.
To nie musi.
Dobra,
Jedzie dalej.
A to już?
Jest już czy jeszcze? Pani Monika?
Monika, już?
Zielone światełko w kamerze.
Już przepraszam bardzo, proszę o spokój. Była to przerwa techniczna. Wznawiam obrady naszej sesji. Bardzo proszę, panie skarbniku, o dalej kontynuowanie i od momentu lasek chyba, czyli punkt
Znaczy, to może zwiększenia planu wydatków na zadania inwestycyjne dotyczą i tutaj modernizacji dachu na budynku komunalnym w Woli, ulica Kościuszki, a więc budynek Ośrodka Zdrowia, 10 tysięcy na projekt, wymiana dachu na budynku Szkoły Podstawowej Parzniewice, 15 tysięcy na projekt, przebudowa kotłowni w Domu Ludowym w Woli Krzysztoporskiej 170 tysięcy, utwardzenie placu przy Domu Ludowym w Kacprowie dokładamy 65, w sumie będziemy mieli 100 tysięcy, kosztorys jest znaczy przetarg jest 89 tysięcy.
omawiany.
Utwardzenie terenu wokół Domu Ludowego Laski 130 tysięcy, to jest nowe zadanie. Był w 2015 roku zrobiony projekt. W każdym razie nie ma tam dostępu do placu zabaw i na prośbę mieszkańców to jest wykonywane. I wymiana pieca w Domu Ludowym w Majkowie Dużym 35 tysięcy. Tutaj było 65 w budżecie. W przetargu 92 tysiące jest wymiana pieca w Majkowie Dużym, natomiast ten piec z Majkowa Dużego zostanie przeniesiony i zamontowany do Siomek i tam koszt w Siomkach to jest kwota chyba około 7900 zł czy 7700, z tym, że to jest z wydatków bieżących zostanie wydane. Natomiast ten piec Siomek z uwagi na awarię w Domu Ludowym budynku mieszkalnym, komunalnym w Gomulinie.
Budynku komunalnego.
Chwilowo zostanie przeniesiony i zamontowany w Gomulinie. To tyle, jeśli chodzi o zwiększenie planu wydatków na zadania inwestycyjne. Jeśli chodzi o wydatki bieżące, to tutaj
Ja tu, panie skarbniku, jeszcze dołożę jedno zdanie odnośnie tej transakcji łączonej dotyczącej właśnie tych pieców. Umowę już mamy podpisaną i kwestie wymiany tych pieców nastąpią od poniedziałku, czyli w poniedziałek będzie demontowany piec w Siomkach i jednocześnie demontowany piec w Majkowie Dużym i w przyszłym tygodniu chcemy zamontować ten piec z Siomek do budynku komunalnego. To jest zdarzenie nieplanowane, no niestety ten stary piec niestety odmówił posłuszeństwa. Natomiast nie będziemy tu kupować nowego pieca, bo jednocześnie mamy tą inwestycję potężną dotyczącą termomodernizacji, która obejmuje również budynek komunalny i w przyszłym roku w tym budynku będzie montowany nowy piec na pelet.
Gomulinie.
Gomulin.
A jaka firma wygrała przetarg?
Tak, firma już jest, już jest umowa podpisana, brakuje tylko
Ale jaka firma? Skąd? Skąd ta firma?
Bełchatowa jakaś tam.
firma z Bełchatowa. Czekamy dzisiaj tylko na tą uchwałę i za moment druga strona podpisuje umowę.
proszę Państwa, jeśli chodzi o wydatki bieżące, to tutaj zwiększenia planów po prostu no gdzieś tam mamy braki, bo tak jak powiedziałem, no budżet niestety trudno w grudniu ubiegłego roku przewidzieć idealnie na ten rok. W każdym razie mamy dołożenie na zakup materiałów wyposażenia 40 782 zł, to tutaj w administracji na 10 782 na tonery, drukarki, natomiast 30 tysięcy na domy ludowe, na świetlice. Tam jest zakup peletu, krzeseł, a to stoły, a to jakieś tam okapy i tak dalej. Zakup energii elektrycznej 70 tysięcy, to jest 50 tysięcy na oświetlenie uliczne i tutaj na gaz do domu ludowego w Rokrzycach, bo tam no, po prostu przychodzą spore rachunki. Zakup usług pozostałych, paragraf 4, 320 tysięcy. I tutaj głównie musimy, bo my kupujemy ciepło tutaj na osiedlu takiej firmy Ecomix dla swoich mieszkańców, dla mieszkań komunalnych i później te pieniążki odzyskujemy od mieszkańców w formie czynszu. Także tu 20 tysięcy. Zakup usług remontowych 21 900. To jest właśnie między innymi na wymianę pieca w tych siomkach 9 tysięcy, ale też również pozostała kwota jest na domy ludowe. I tutaj mamy dwie dotacje podmiotowe z budżetu dla przedszkoli niepublicznych tutaj na naszym terenie, które funkcjonują. Do nich chodzi ponad 200 dzieci, to są Bujny, Gomulin, właśnie tutaj w Woli i w Parzniewicach. I tu jest taki problem, że w ubiegłym roku stawka na dziecko, jak żeśmy planowali, wynosiła 717 zł 99 groszy, teraz wzrosła do 1021, a więc razy 200 dzieci, razy ileś miesięcy, no to uczyniło. Z tym, że dobra informacja jest taka, że tutaj od 1 września w tym przedszkolu publicznym naszym, które jest jakby podstawą czy wzorem do obliczania tej dotacji, przybyło dzieci, więc automatycznie te koszty jednostkowe spadną i już od miesiąca właśnie września ta dotacja będzie mniejsza, być może te 200 tysięcy, które dokładamy, nie będą wykorzystane. I również 70 tysięcy musimy dołożyć do zwrotu kosztów za dzieci z terenu gminy uczęszczające do przedszkoli w innych gminach. Tutaj najwięcej dzieci z terenu gminy Wola Krzysztoporska chodzi do przedszkoli na terenie miasta Piotrkowa Trybunalskiego. Jakieś tam chodzą do Rozprzy, ktoś tam chodzi do Bełchatowa, ale najwięcej właśnie prawie do 60 dzieci chodzi na teren Piotrkowa. I tutaj około 70 tysięcy. I też stawka była 614,21, jak żeśmy to planowali, a teraz jest 727,29, 727,29 zł na dziecko, więc razy ilość dzieci, razy ilość miesięcy i to po prostu czyni dosyć znaczne kwoty. I jeszcze jedna ważna rzecz, to 1 067 000 właśnie z tych 1 160 709 zł z tego Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych. Postanowiliśmy nasze pieniądze, które są przeznaczone na Dom Ludowy w Woli Krzysztoporskiej, jego modernizację, przeznaczyć tutaj na te nasze wydatki, na te inwestycje, a te pieniądze po prostu z tego Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych właśnie przeznaczyć na tą modernizację Domu Ludowego w Woli Krzysztoporskiej, po to, żebyśmy ich nie trzymali, bo w sumie moglibyśmy jeszcze do 21, 22 można czekać, ale po co je trzymać, wydamy je teraz, a jeśli nam zostaną inne, no to po prostu będą do nadwyżki ubiegłego roku. Także to 1 167 009 zabieramy z modernizacji sali Domu Ludowego w Woli Krzysztoporskiej i przeznaczamy te pieniądze z tego Funduszu Inwestycji Lokalnych. I to tyle, jeśli chodzi o...
Drobny komentarz, proszę Państwa, to są pieniądze z Funduszu Inwestycji Samorządowych. Są dwa fundusze, żeby nie mylić. Jest drugi Fundusz Inwestycji Lokalnych, do którego dopiero złożyliśmy wnioski. Natomiast ja chciałem tutaj dopowiedzieć, bo no ta kondycja budżetu znakomicie nam się poprawiła i to jest między innymi dzięki temu, że udało się pozyskać te środki z budżetu państwa. I ta zasadnicza sprawa, udało nam się, to co pierwotnie planowaliśmy, obniżyć zadłużenie, ale to nie po to, żeby obniżyć dla obniżenia, tylko po to, żeby ewentualnie już planować przyszłe wyzwania. I przy okazji tego punktu chciałem Państwa poinformować, że właśnie do tego Funduszu Inwestycji Lokalnych, to jest fundusz zaproponowany przez Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, złożyliśmy trzy wnioski. Aż trzy wnioski na kwotę tam ponad blisko 11 milionów złotych. I to jest między innymi kontynuacja budowy kanalizacji, czyli tu chcemy wejść w północną część gminy, czyli miejscowość Krężna, Kozierogi i Piekarki, i to opiewa na kwotę około 8 milionów złotych. I ten Fundusz Inwestycji Lokalnych byłby znakomitym rozwiązaniem, bo nie musielibyśmy się tutaj rozliczać z tak zwanych rezultatów i tak dalej, chociaż obowiązkowo będziemy uzależniać budowę tej kanalizacji, że mieszkańcy się do tego podłączą. Zresztą takie są projekty przygotowane, czyli to jest jeden wniosek, który został złożony. Drugi dotyczy miejscowości Gomulina, zaległa sprawa od dawna planowana, czyli budowa w największym skrócie Orlika na miejscu tam, na terenie szkolnym. Tutaj środowisko szkolne i stowarzysze, i strażacy, i mieszkańcy się od wielu lat domagają tego kompleksu. I trzeci wniosek to jest budowa parkingu i rewitalizacja zbiornika wodnego w Bogdanowie.
Tu, proszę Państwa, trzeba teraz trzymać kciuki, żebyśmy dostali te pieniądze. Jeżeli dostaniemy te pieniądze, to trzeba się liczyć z tym, że no własny udział musimy, że tak powiem, wyłożyć. Gdyby były trudności, to mamy właśnie w zakresie dalszego zadłużania możliwości.
Ile można pozyskać na te zadania?
Ile można?
Procentowo ile można, na ile wkład
Nie
Jaki jest
własny?
wiemy, nic nie wiemy, wiemy tylko, że ilość wniosków złożonych przekracza wielokrotnie tą kwotę, która została przygotowana przez budżet państwa.
te pieniądze przeznaczone?
Ale proszę Państwa, jeszcze jedno zdanie. To nie jest tak, że no tam z jakiejś tam listy przygotowanej wybraliśmy te zakresy. Ja to długo analizowałem, konsultowałem z wieloma osobami na szczeblach wyższych, jakimi kryteriami się kierować i jaki zakres uwzględnić. I między innymi te trzy wnioski no, wpisują się w te oczekiwania, jakie są tam, będą brane pod uwagę przez komisję powołaną przez premiera. I tu chodzi przede wszystkim o ochronę środowiska, tu chodzi o rozwój i chodzi o edukację i ochrona wód, co jest w ostatnim czasie tematem bardzo ważnym dla całego społeczeństwa. Także stworzyliśmy sobie, proszę Państwa, dzięki temu no, kolejne pole tutaj do dalszych, jeszcze lepszych działań w przyszłym roku.
Rozstrzygnięcie kiedy będzie?
Czekamy z niecierpliwością.
To można będzie tego uważać.
Myślę, że pod koniec roku rozstrzygnięcie będzie, ale chyba komisja ma bardzo twardy orzech do zgryzienia. Skoro wniosków wpłynęło dużo, dużo więcej, no to będą trudności w przyznawaniu.
Tak. Jakoś będą musieli wybrać. No dobrze.
Właśnie, kanalizacja powolutku i
Niedużej.
No proszę, proszę, ale kolejno.
Panie Grzegorzu, no wielokrotnie o tym rozmawiamy, my zasady drogi buduje się od Rzymu. Ja już wielokrotnie Państwa informowałem, że nie będziemy wchodzić w budowę drugiej oczyszczalni, bo po analizie tego zjawiska tak zwanego zagniwania są urządzenia, które to eliminują i w związku z powyższym najlepszym ekonomicznym rozwiązaniem dla nas jest rozbudowa to, co było planowane, założone przy budowaniu tej oczyszczalni Woli Krzysztoporskiej, czyli przed nami budowa drugiego reaktora i sprowadzanie tych ścieków do tej oczyszczalni. Z punktu widzenia ekonomicznego taryfy to jest najlepsze rozwiązanie, natomiast ten zamysł budowy drugiej oczyszczalni był spowodowany tym zjawiskiem zagniwania. Dzisiaj te urządzenia, które to eliminują, dają możliwość przesyłania tych ścieków, tych rurach tłocznych, że tak powiem, na kilkanaście kilometrów. I tu trzeba wziąć pod uwagę przede wszystkim tą przyszłą cenę. Dlatego, panie Grzegorzu, zbliżamy się, jak pan widzi. Natomiast ostatecznością byłoby wybudowanie kanalizacji w miejscowości, bo być może coś takiego nastąpi w Woźnikach w przypadku przebudowy drogi powiatowej, wybudowanie tej kanalizacji tak zwanej pustej. No bo można to wybudować, tak?
Przygotować na coś.
No ale musi być ujście, żeby te ścieki płynęły. Także jesteśmy już, jakby się tutaj udało, żeby nie zapeszyć, ja będę robił wszystko, żeby pozyskać te środki. To już jesteśmy w piekarkach, natomiast proszę pamiętać, że w przyszłym roku, wedle zapowiedzi oczywiście, twierdzić dzisiaj nie mogę, to co słyszę tutaj z ust rządzących, że te fundusze w przyszłym roku będą powtarzane. Oprócz tego będzie ogłoszony nabór na kanalizację w Urzędzie Marszałkowskim. Taką informację mam od marszałka. Także to, że dzisiaj uwzględniliśmy ten odcinek, to nie znaczy, że nie będziemy pozyskiwać środków z innych funduszy, które się pojawią i będziemy kontynuować. I wcześniej czy później do Majkowa Dużego dotrzemy. W myśl zasady ostatni będą pierwszymi.
Wcześniej czy później, no cóż.
Wtedy ta kanalizacja na terenie gminy Wola będzie kanalizacją najnowszą.
A to wygląda przypomnij, że masz połowę. Ładnie, ale
Dobrze, czy są jeszcze pytania do tej uchwały? To bardzo dziękuję panu skarbnikowi, panu wójtowi za szczegółowe uzasadnianie tej uchwały, którą będziemy podejmować, i przechodzę do odczytania tej uchwały, bo bardzo ważna oczywiście, w sprawie zmiany budżetu i w budżecie gminy na rok 2020. Paragraf pierwszy. Wprowadza się zmiany budżetu gminy na rok 2020 przyjętego uchwałą nr 15/125/19 Rady Gminy Wola Krzysztoporska z dnia 19 grudnia 2019 roku. Szczegółowy zakres zmian w budżecie określają załączniki do uchwały. Budżet po zmianach wynosi w dochodach 71 647 981,66 groszy, w tym dochody bieżące 65 423 457 zł 6 groszy, dochody majątkowe 6 224 524 zł 60 groszy. Podpunkt drugi. Wydatki 72 733 525 zł 24 groszy, w tym wydatki bieżące 60 635 169 72 grosze i wydatki majątkowe 12 098 355 zł 52 grosze. Paragraf drugi. Zmniejsza się deficyt budżetu o kwotę 3 055 104 zł, finansowany wolnymi środkami w kwocie 3 055 104 zł do wysokości 1 085 543 zł 58 groszy. Zmienia się przychody budżetu o kwotę 3 055 104 zł z tytułu zaciągniętych kredytów do kwoty 4 140 647 zł 58 groszy. Zmienia się źródło finansowania spłaty pożyczek i kredytów w kwocie 3 055 104 zł z zaciągniętych kredytów na wolne środki w kwocie 3 055 104 zł. Zmniejsza się limit zobowiązań z tytułu kredytów o kwotę 3 055 104 zł do kwoty 1 800 000. Paragraf trzeci. W uchwale nr 15 125 15 łamane przez 125 łamane przez 19 Rady Gminy Wola Krzysztoporska z dnia 19 grudnia 2019 roku w sprawie uchwalenia budżetu gminy na rok 2020 dokonuje się następującej zmiany. Paragraf 9 otrzymuje brzmienie. W zakresie wykonania budżetu upoważnia się wójta do zaciągania w 2020 roku zobowiązań z tytułu kredytów i pożyczek z przeznaczeniem na podpunkt pierwszy. Sfinansowanie przejściowego deficytu budżetu, których zadłużenie w trakcie roku nie może przekroczyć limitu 1 500 000. Paragraf czwarty. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf piąty. Sprawozdanie z wykonania uchwały złoży wójt gminy łącznie ze sprawozdaniem z wykonania budżetu gminy za rok 2020. Paragraf szósty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu w trybie przewidzianym dla aktów prawa miejscowego. Proszę bardzo, przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem tej uchwały? Proszę bardzo, ręka do góry. 13. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Nie ma. I przechodzimy do głosowania elektronicznego.
I uchwała została przyjęta 13 głosami radnych. Tak więc przechodzimy w ten sposób do punktu następnego, czyli piątego. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały w sprawie przyjęcia programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zabezpieczenia bezdomności zwierząt na terenie gminy Wola Krzysztoporska w 2020 roku. Jest to, Szanowni Państwo, ta uchwała, którą pan wojewoda tutaj nam tutaj zwrócił uwagę co do niektórych punktów. A pan wójt, bardzo proszę, tak, o omówienie i przybliżenie.
Szczegółowo pan powiem, tak. Tak, Szanowni Państwo.
Proszę bardzo.
W sierpniu, pod koniec sierpnia służby wojewody wystąpiły do nas z oficjalnym pismem i zwróciły uwagę, że obowiązujący u nas program, który właściwie już od kilkunastu lat podobnej treści jest uchwalany co roku, w kilku punktach nie wyczerpuje wszystkich kryteriów, którymi operuje ustawa. I tak podniesiono tutaj, że w niewłaściwy sposób uregulowaliśmy kwestię sterylizacji, kastracji zwierząt i usypiania ślepych miotów. Tutaj głównym powodem, głównym argumentem, który przytoczono, jest to, że w programie zabrakło wskazania konkretnego podmiotu, który w imieniu gminy te zabiegi sterylizacji, kastracji, usypiania ślepych miotów powinien wykonywać. I to po prostu naprawiamy poprzez wskazywanie konkretnych podmiotów, które to realizują. To jest schronisko w Wojtyszkach i gabinet weterynaryjny Cztery Łapy w Krzyżanowie. To są te podmioty, które będą sterylizować, kastrować i usypiać ślepe mioty, w zależności od tego, czy zwierzę trafi do schroniska, czy będzie tutaj na terenie gminy robione. Kolejną rzeczą, na co zwrócono uwagę, jest to, że w niewłaściwy sposób żeśmy uregulowali kwestię poszukiwania nowych właścicieli dla bezdomnych zwierząt. I faktycznie tutaj tak jakoś niefortunnie żeśmy mieli zapisane w paragrafie 10 dotychczas, że za poszukiwanie nowych właścicieli dla psów i kotów odpowiadają ich dotychczasowi właściciele. Skoro mówimy o właścicielach, to nie trudno mówić, że zwierzę jest bezdomne, tak? A program ma regulować poszukiwanie właścicieli dla zwierząt bezdomnych. Więc no tutaj jakiś taki chochlik był, który przez lata był powielany i na to nie zwrócił uwagi. Poprawiamy to poprzez wykreślanie całkowite nowe brzmienie paragrafu 10 nadajemy. I Paragraf 13 też otrzymuje tutaj nowe brzmienie. Nie może być tak, jak było dotychczas, że wskazujemy tylko jakąś globalną kwotę, którą mamy w budżecie przeznaczoną na ochronę zwierząt. Musimy konkretnie wskazać, na co wydajemy, na jakie cele, ile idzie na trzymanie zwierząt w schroniskach, ile idzie na sterylizację, ile idzie na zwierzęta z wypadków, tak? Konkretnie muszą być te pieniądze namaszczone. Takie jest stanowisko wojewody i tutaj na tą okoliczność też przytoczył jakieś tam uzasadnienia sądów, że tak powinien wyglądać program. Więc dostosujemy się do tych wymagań i tych sugestii i to jest efekt tego dostosowania się naszego, więc w formie zmiany programu, który Państwo macie przed sobą.
Czy są pytania?
Ja, proszę Państwa, jeszcze dopowiem, że do procedowania do tych zmian dzisiejszej uchwały, do tego naszego programu są potrzebne opinie różnych instytucji wynikających z tej ustawy o ochronie zwierząt.
Bardzo proszę.
I takowe opinie wpłynęły, między innymi Inspekcja Weterynaryjna, Towarzystwo Opieki nad Zwierzętami, Koło Łowieckie, Daszbur, Koło Łowieckie nr 24 Orzeł, Koło Łowieckie nr 2 Wrzos w Bełchatowie, Koło Łowieckie nr 4 Daszbur w Bełchatowie, Koło Łowieckie nr 20 Sokół w Bełchatowie. To są niezbędne opinie, żeby móc podjąć tą dzisiejszą uchwałę. Opinię sądu.
To dziękuję bardzo. Czy są pytania jeszcze co do tej uchwały? Tak więc, Szanowni Państwo, przystępujemy do...
Ja tylko może powiem, że Komisja Zdrowia właśnie obradowała w dniu 28 września i wydaliśmy właśnie pozytywną opinię co do tej uchwały.
Proszę. A obradowała komisja. Bardzo proszę, Panie Przewodniczący. Co do tej treści tej uchwały.
Także tak, wszyscy jednogłośnie byliśmy za.
Dobrze. Tak więc, Szanowni Państwo Radni, proszę bardzo, przystępujemy do głosowania nad uchwałą w sprawie zmiany uchwały w sprawie przyjęcia programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobiegania bezdomności zwierząt na terenie gminy Wola Krzysztoporska w 2020 roku. I podstawy prawnej całą treść uchwały macie Państwo przed sobą, zapoznaliśmy się. Proszę bardzo, przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem tej uchwały? 13 osób. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Nie ma. I przechodzimy do głosowania elektronicznego. I 13 głosami podjęliśmy tą uchwałę. Bardzo dziękuję za głosowanie i w tym momencie przechodzę do punktu szóstego. Zakończenie obrad. Tak więc, Szanowni Państwo, zamykam dzisiejszą sesję Rady Gminy. Dziękuję bardzo za przybycie.
Panu.